Cześć, witam w kolejnym tygodniu przygotowań. Zostało trzy tygodnie do zawodów. Dzisiaj z mojej kuchni na początek kawka, tak zaczynam przeważnie dzień. Dzisiaj jako iż będę na wyjeździe, ponieważ udaję się do mojego trenera, do Krystiana, zrobimy z nim klatkę, więc robię posiłki na połowę dnia. No, pokażę Wam, jak to wygląda i może coś nagramy z treningu. Jeżeli chodzi o posiłki na dzisiejszy wyjazd, no to z racji, że robimy trening z Krystianem, no to większą część kaloryki chcę zostawić właśnie na trening i, i potreningowo. Jako już tych węglowodanów nie mam za dużo, bo mam sto czterdzieści gramów węglowodanów na dzień, więc biorę sto gram ryżu, czyli osiemdziesiąt gramów węglowodanów na dwa posiłki podzielę, pół kilo kurczaka i jeżeli chodzi o warzywa, to będzie to brokuł, czyli dwieście pięćdziesiąt gram kurczaka na posiłek plus dwadzieścia gramów masła orzechowego do każdego z posiłków. Jako iż mam trzydzieści gramów tłuszczy, no to te dwadzieścia gramów upchnę w tych dwóch posiłkach. dwieście pięćdziesiąt gram piersi z kurczaka. Wiem, że nie wygląda to zbyt apetycznie, ale nie ma to wyglądać. pięćdziesiąt gram ryżu na posiłek. Biorę dwa posiłki ze sobą, czyli będzie to po prostu osiemdziesiąt gram węglowodanów, które zjem na śniadanie i w trakcie trasy. dwadzieścia gram masła migdałowego do posiłku, czyli wychodzi nam dziesięć tłuszczy na każdy posiłek. Jeżeli chodzi o moje posiłki w ciągu dnia, no to praktycznie się to teraz nie różni, więc szału nie ma. Mistrzem kuchni teraz nie zostanę, aczkolwiek bazuję również na posiłkach na słodko, czyli teraz mam fazę na omlety, więc są to omlety, czy płatki ryżowe z białkami jaj, na które macie promkę na stronie Farma Białek z kodem Michaluk dziesięć.
No więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o jedzenie. Odżywka białkowa, mięso, jajka. No tutaj raczej jedno, dwa jajka wchodzą w grę z racji ilości tłuszczu na cały dzień i masło migdałowe. Na tych produktach bazuję przeważnie w ciągu dnia.
To tam kurwa około sześciu tysięcy kalorii sobie dopiję, nie?
Pięć.
Dawaj.
Jeszcze, jeszcze trzy.
Dawaj.
Sześć.
Dawaj, dawaj. Dawaj, nogi.
Siedem. Dawaj, jeszcze raz.
Włóż nogi.
Mocno, mocno.
No.
Sześć. Cztery, dwa, siedem, raz. Mocno, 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 mocno. Na dół, na dół.
Ja teraz tak przy kablach, że mi się ręka sama wyłącza. Deska? No kurwa, biegłem. No to będę na filmie widać nawet to lżej niż Kowalskiego, nie?
No, no.
A kurwa nie ważyłem, to tam z każdym miałem sto pięć kilo wagi, kurwa. To kurwa głowa tak siadła kurwa mi, że...
Dobra, pięć, sześć, dwa razy.
Dawaj, dawaj, rzuć, rzuć, rzuć.
Doktor mi popsuł.
Wyżej łokcie.
Właśnie, wyżej łokcie czy niżej?
Wyżej, tak jak teraz.
Prawo, prawo.
No, no, no.
Prawo w górę.
No, plecy nie, nie kurwa, dobra, dobra, dobra. Tak, to co? No, mocno, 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 mocno. Dobra. Trzymam tą. Do, nie, daj nogę delikatnie do przodu. O tak. I odwiedź ją do zewnątrz. O, no. O. O właśnie. Zaciśnij nadgarstki tu do środka. Tak. Tak, to, to, jest, to są te bicepsy przodem. Ok? Najszerszy jest Classic Physique? Jest, nie? Ja też dobrze jak ten, jak wiesz, roz, rozkład, stoisz już tu, no nie? I masz zmienić pozę na bicepsy przodem, rozłóż te ręce tak, no nie? Tak? Rozłóż ręce, wciśnij je sobie tu. Nie, stań normalnie przodem, tak jakbyś miał zrobić bicepsy, tak? Ustaw nogi tak już normalnie, równo. Tak? Wciśnij sobie ręce przed siebie od góry do dołu. O to mi chodzi jak tu, odtąd w dół. I dopnij klatkę, tak? Daj sobie delikatnie wtedy za siebie. Roz... Tak? Za siebie ręce, nie za siebie najpierw. Tak, tak jak ja mam. Patrz. Rozkładasz tu, no nie? Tu. I żebyś dał tak o najpierw. Nogi, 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 nogi. Okej. Daj normalnie pięści tak jakbyś miał zaciśnięte. No. Wiesz czemu ci kazałem dać tak o najpierw za siebie?
No.
Bo jak staniesz tak i się przypniesz, to będziesz miał kurwa klatkę pełną barki i możesz pokazać jeszcze brzuch przed pozą. Stań tak o, tak jak ja stoję teraz. Zaś tak o. Żebyś się złapał, tak? Wciśnij delikatnie klatkę, nogi rozłóż. Normalnie, tak o. Tak. Do przodu delikatnie, łokcie. I teraz wyciągaj sobie ręce stąd.
O. No. Do przodu delikatnie się pochyl. Właśnie. Dociśnij klatkę. Tak. Okej. Klatka bokiem. Dociśnij rękę tu, do ciała, do ciała. I tą też.
Ale lepiej widać teraz lewy bark, nie?
Jak?
Lewy bark widać lepiej teraz nawet, nie?
No tak, tak. Dobra, tyłem bicepsy. Okej. A spróbuj, jak, jak stoisz tak, jakby wypchać y, się z tej wykrocznej nogi.
Może bardziej wygięty.
Jakbyś chciał ją pchnąć w przód siebie. No, trochę lepiej. A daj ją sobie bliżej ciała. W sensie y, bliżej tu, o, nie? Dobra. I rozepchaj jakby kolana do zewnątrz. Teraz jest trochę lepiej.
A i tak ja czuję, ja mam wodę za dużo.
Nie, no teraz ty masz też kurwa krótki ten mięsień, wiesz?
No.
To, no ale dobra. Dawaj. Z lewej strony widać, nie? Dawaj, jeszcze raz biceps przodem. Daj tyłem. Ściągnij łopatki. Tak. I rozłóż łokcie do przodu. O. No, teraz wprost. A brzuch i uda jeszcze? Jeszcze. A stań z nogami jakby do bicepsu takiego najszerszego. Tak o. Tak. Za, załóż ręce za siebie. Rozepchaj nogi do zewnątrz. Tak. I teraz wciągnij brzuch i wypuść. O. Widzisz? Dasz radę założyć ręce bardziej za siebie? O tak. I delikatnie do zewnątrz łokcie. No, teraz. Wypuść i dopnij nogi i rozepchnij je. Jak będziesz stał tak, to będziesz ładnie symetryczny.
Mhm.
Bo masz na górze szeroko, tak? Jak wypuścisz powietrze, będziesz w miarę wąsko kurwa w talii, ale nogi musisz rozepchać, żeby ten efekt X się pokazał. Brzuch od razu. Zdrowa ręka. Nie, odsuń sobie brzuch, nie? Tu, o, tu żeby było widać brzuch. I tu, żeby było widać dupę. O. Brzuch. Tak. Tyłem.
Git. Prawo. Też, kurwa, plecy to jest twoja dominująca partia tak naprawdę. Tu, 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 luz. Wciągnij, wciągnij brzuch. O tak. I tu jest git. No. Przodem jeszcze pokaż. Wyżej troszeczkę łokcie. O. Dobra.
Tak więc dzisiejszy ciekawy dzień dobiegł końca, czyli trening z Krystianem, konsultacje, wszystko przebiegło tak jak trzeba. Co nieco dostałem wskazówek, a jak zawsze wyciągnąłem jakieś ciekawostki dla siebie. Dowiedziałem się co nieco o mojej sylwetce, poprawiliśmy trochę pozowanie. Wpadł mocny trening klatki, co zobaczyliście na filmiku. Pokazałem, jak prezentuje się sylwetka. Aktualnie jest to trzy tygodnie przed zawodami. Pewnie jak to wrzucę, to już będzie, zostanie niecałe dwa tygodnie. Więc tak to wygląda na ten moment. Dieta bez zmian, cardio bez zmian na razie i praktycznie to będzie pewnie już moje ostatnie niecałe dwa tygodnie, jeżeli chodzi o zapierniczanie na treningach. Potem już tylko odpoczynek i jak to zawsze przed zawodami, czyli odwadnianie, które również chciałbym opisać w filmiku i Wam wrzucić. Tak więc, jeżeli kogoś zainteresował ten filmik, to bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że wyszedł on trochę lepiej niż ostatni. Zapraszam do subskrybowania kanału, do komentowania, dawania łapek w górę, jeżeli się podobało. Dziękuję za każdy konstruktywny komentarz i do zobaczenia następnym razem.